Siemano, widzowie, chciałem wam zaprezentować wspomaganie w rusku. Jak widzicie, to jest rusek, tylko że to już nie nasz, tylko wujka. Tutaj mamy taką przyczepkę, wywrotkę. Nakosiliśmy na takim malutkim kawałku coś i wujek ma nam to przechować po prostu u siebie, bo nie mamy miejsca. Tutaj jeszcze, jak widzicie, było tutaj robione ogrzewanie tutaj do środka, kuzyn to robił. Wiadomo, teraz jest lato, także z tego nie korzysta. Ale zobaczcie sobie najważniejszą tutaj część, jakie jest wspomaganie w tym rusku, bo popatrzcie sobie, jak kierownicą się po prostu rusza. Wszystko jest, widzicie, leciutko, jak w samochodzie normalnie. Także mega, mega patent. Chyba musimy to zrobić w naszym rusku, bo widzicie, jak to wszystko się fajnie skręca. No bajka, bajka, po prostu bajka. Tak się ten rusek prezentuje. Tutaj, jak widzicie, no troszkę inaczej. My to mamy porobione na siłowniku, także po prostu możemy podnosić tylny zaczep, dolny, a wujek to ma po prostu na stałe zrobione. Ma taką, widzicie, wywrotkę na jednej osi. Nakosiliśmy tutaj, jak widzicie, troszkę zboża z takiego małego kawałka tam mamy. Co więcej? I widzicie, dzisiaj jeżdżę tym oto sprzętem. Także wsiadamy i zobaczycie, jak działa wspomaganie. Tutaj jest jeszcze taki patent, bo jak kiprują tym, po prostu nie ma oleju, dorobił sobie coś takiego, żeby po prostu wykiprować to, no nie? Bo nie ma tyle oleju. Wszystko to samo co u mnie, tylko po prostu tu jest wspomaganie, a u mnie po prostu nie ma. Jak widzicie, elegancko, patrzcie, patrzcie na to. Jednym paluszkiem można, ruskiem normalnie można kierować. Mega patent. Fajnie, że dzisiaj mogę się nim przejechać. <laughs> Także, widzowie, konkretny sprzęt.